Hej siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z gry Starfield. Moi drodzy, dzisiaj omówimy sobie drugą część gameplayu, który został nam zaprezentowany przez Bethesdę i zaczynamy z mocnym wejściem, ponieważ zaczniemy sobie już od y, kreatora postaci i z tego co pamiętam, Bethesda bardzo mocno chwaliła się tym, że kreator postaci będzie tak ogromny, tak rozbudowany, że wręcz będziecie mogli odtworzyć swoją własną gębę. Ja swoje pewnie odtwarzać nie będę, mam nadzieję, że żadnej z waszych też mi się nie uda stworzyć. Także słuchajcie, e, kreator będzie rozbudowany, to na pewno i tutaj będziemy mieli troszeczkę zaprezentowane to wszystko. Natomiast zanim przejdziemy do tego kreatora, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję kanału, jeżeli chcecie więcej takich materiałów. Lecimy, słuchajcie. Jak widzimy tutaj oczywiście mamy też e,
It's our most flexible yet. You can customize all the elements of how you look.
jakiś yy, automatycznie. Tutaj mamy możliwość dobierania sobie sylwetki, styl chodzenia, włosy. Ja nie mam, nie będę miał tego problemu.
You'll pick a background that gives you three starting skills.
Tutaj będziemy mogli wybierać sobie jakieś e, gwiezdne skille, z tego co zrozumiałem.
Here you spend some time as a having a way.
Okej, tutaj e, mamy coś takiego jak Alien D N A, czyli mamy D N A obcych, empatię, ekstrawertyk może być, introwertyk, mm, Collective Settler, czyli jakiś tam odkrywca może być, tak? Taskmaster, mistrz zadań, to może być dobre. To jest ciekawe. Taskmaster mi się podoba z nazwy. Właśnie po angielsku czasami to o wiele lepiej brzmi.
But it's not just in how you can look, in how your character plays and develops.
Tutaj mamy jakby możliwość jakby mm, stylizowania sobie tych naszych postaci.
The skill system combines
Mamy skill system, ok. Mamy combat. Mamy snajpera. Certyfikat snajpera.
the best from our previous
Tu mamy e, rapid reloading, czyli szybsze przeładowanie pewnie będzie.
games.
A tu nawet mamy niżej, nie? E, informacje. Kill dwieście pięćdziesiąt wrogów with a heavy weapon. Zabij dwieście pięćdziesiąt wrogów ciężką bronią.
You can unlock
Tam były coś granaty i tutaj mamy balistę. I tutaj mamy też zabij dwieście pięćdziesiąt wrogów ee, z balisty.
new skills as you level up, and then
O i mamy tutaj poziomy, tak? Czyli mamy balista weapon dziesięć procent do damage'a, dwadzieścia bądź też trzydzieści i to pewnie każdy, każdy z tych poziomów będzie wymagał tych dwustu pięćdziesięciu.
you rank those skills up by using them and completing challenges.
A nie, nawet dalej możemy.
And there's deep crafting systems, from running research projects
I system tworzenia, kraftowania. Mamy oczywiście tutaj jakąś farmakologię, czyli będziemy mogli jakieś tam leki, surowce i tak dalej. Mamy możliwość wytwarzania sobie napojów. Eee, mamy też możliwość budowania, mamy możliwość jakiegoś tam personalizowania ekwipunku, no i oczywiście broń.
with resources you find to crafting weapon mods needed to survive.
No i tutaj mamy zaprezentowaną jedną z broni. Inspekcję mamy.
Dobra. I co to mamy tutaj? Co to to mamy? Tu mamy ten nasz standardowy. A, i tu mamy budowanie.
And
No i to jest to samo, to jest ta taka wieża nadajnicza, jak w No Man's Sky stawialiśmy, żeby oznaczyć swoją bazę. I też ta mm, wieża wyznaczała nam teren, na którym możemy budować bazę. E, I to jest dokładnie to samo, dokładnie to samo, czyli jak to sobie postawimy, to w tym miejscu, w obrębie jakimś tam niedaleko tego, możemy sobie stawiać naszą bazę.
you can build your own outposts. These act as a home away from home
No i tutaj co mamy zaprezentowane? Mamy zaprezentowane oczywiście budowanie już tej naszej bazy, czyli mamy jakieś tam komory główne, czyli najprawdopodobniej będą to te okrągłe, te kwadratowe najczęściej w grach to są jakieś takie komory specjalizacyjne, e, czyli na przykład jak macie tutaj e, właśnie Science Hub Small, mały e, badawczy hub, później mamy Military Hub, mamy jeszcze mm, hydrofonikę, czyli taką farmę hydrofoniczną możemy, e, Small Hex Hub, czyli mały taki kwadratowy, heksagonalny w sumie hub, mamy Watchtower możemy jeszcze sobie postawić na przykład, mamy jeszcze Outpost Airlock, czyli to będą jakby te drzwi, no i okej, no to na chwilę obecną tyle.
for survival and resource generation.
Mam nadzieję, że to będzie... O, mamy też elektrownie wiatrowe.
You can choose where and how to build each one, and you can hire characters you meet to keep it up and running.
Fajnie, ogólnie zajebiście to wygląda. Patrz, ziomek tam coś ten kroił.
But that's not all.
Tak, i teraz powiem wam tak, najprawdopodobniej przejdziemy do jednej z najważniejszych funkcji, najfajniejszych, która w ogóle w Starfieldzie będzie i tego nie było w No Man's Sky. Może było, ale nie na taką skalę, bo w No Man's Sky mogliśmy budować sobie, rozbudowywać nasze frachtowce.
You can even build your own spaceships.
Nie mogliśmy natomiast samemu budować swojego turbo zarąbistego statku, a tutaj będziemy mieli możliwość budowania statku. No też nie przesadzajmy, bo musimy mieć klocki, z których będziemy to musieli poskładać, także miejcie to na uwadze.
You can choose crew members,
I tutaj mamy informację, że możemy wybierać sobie naszą załogę.
and yes, you can completely customize the look and layout.
To jest to, o czym mówiłem. Zobaczcie teraz, co nam się zmienia na przykład. Jeżeli odłączymy na przykład jakiś element, i tutaj mówię dokładnie o tym, o tej części ekranu. Tutaj mamy oczywiście, to jest chyba kasiura nasza, to jest, mi się wydaje, że nasza kasiura, bo tak by to wyglądało. Vendor, to będzie, to będzie chyba tak, chyba to będą pieniądze i total mamy minus tam ileś, nie? Minus dwanaście, sto dwadzieścia tysięcy z groszami. E, tutaj mamy możliwość jakby mm, flip, lower, czyli po prostu konfigurowanie tego elementu, który byśmy chcieli coś tam e, zamocować.
E, Hull Shield, Cargo, Crew, że załoga dwuosobowa, Jump Range, e, Mobility, Top Speed, czyli takie mm, standardowe parametry naszego statku. Ale tutaj też jest dosyć istotne, bo patrzcie, mamy jakby moduły chyba nasze i tutaj mamy silnik i jeżeli sobie z tego co widzę zamontujemy to, to zobaczcie, engine nam wyrąbało w kosmos, to, to chyba są dodatkowe zbiorniki z paliwem, więc paliwa mamy od zarąbania dzięki temu, nie? E, Gravity Jump Fuel mamy, czyli jeszcze właśnie, żeby się, czyli będzie jak w No Man's Sky, czyli musimy najpierw wystartować z planety, do, do startu z planety będzie potrzebne inne, inne paliwo niż to paliwo, które będzie nam dawało hipernapęd na przykład, nie? To, to jest dosyć istotne. Eee, tu mamy też informację reaktor.
There's loads of different modules, ship
No tutaj. O, mamy tutaj jakieś różnego rodzaju też e, huby. E, landers, nie wiem co, co to.
manufacturers, and more.
O, tutaj mamy naszą kabinę. Możemy też malować statek na różne sposoby, bądź też na jeden, na jeden kolor.
I have to say, it's so cool that we just
I no to jest... No to wygląda zajebiście, naprawdę.
absolutely
Ja się, ja się mega jaram, strasznie jestem podjarany tą grą, bo no inaczej tego nie można nazwać, naprawdę. Okej, moi drodzy, jesteśmy z poziomu kokpitu. Co możemy zauważyć na naszym kokpicie, to oczywiście dalej pojawiają nam się te same informacje, czyli na przykład engine, tarcza i grawitacja. E, tutaj najprawdopodobniej mamy tak, to jest laser, to jest chyba balista i tutaj mamy jakiś M S L. M S L to jest chyba przyspieszenie, mi się wydaje, ale nie jestem pewny. Prędkość mamy po lewej stronie, mamy boost po prawej stronie na naszym tym takim głównym zegarze. I tak, pojawili się obcy. No i teraz będziemy się z nimi strzelać. Na samym początku chciałbym zauważyć, że będziemy mieli coś takiego jak automatyczne namierzanie. Widzicie target lock, czyli pod X możemy namierzyć sobie nasz cel i w niego będziemy mogli napierdzielać. Tu wygląda to naprawdę bardzo fajnie i widzimy, że tak, energia nam troszeczkę spada, grawitacja zostaje tak samo. Kolejny statek piratów, bo z piratami będziemy walczyć. Piraci to będą nasi najczęstsi wrogowie, nie licząc jakichś tam zwierząt na, na planetach, które napotkamy i które mogą okazać się na przykład agresywne w stosunku do nas, nie? Tu mamy jakąś stację kosmiczną, do której możemy podlecieć. Najprawdopodobniej może będziemy nawet mogli tam zadokować, bo takie informacje też się pojawiały. Czy walka będzie dynamiczna? Za cholerę nie wiem, bo tutaj akurat nie jest to aż tak dokładnie pokazane, jak to będzie wyglądać. Natomiast co po takim wybuchu takiego statku dostaniemy, to oczywiście podlatując w te szczątki, to możemy zebrać te surowce, tak samo jak ze zwłok gdzieś tam zabitych wrogów na, na planecie.
also land and explore anywhere on The planet.
Dobra, tutaj mamy taką informację, że możemy wylądować gdziekolwiek chcemy na jakiejś planecie. Natomiast na pewno na każdych, na większości planet będą wyznaczone jakieś takie miejsca, e, ponieważ pamiętajcie, że planety będą, e, część planet będzie generowana proceduralnie, natomiast mniej więcej na dziesięciu procentach planety będziemy mogli spotkać życie, obce życie. E, czy będzie rozwinięte, czy nie będzie rozwinięte, tego nie ujęli w tym, e, ale na większości planet będziemy mogli znaleźć jakieś różnego rodzaju ciekawostki i tak na dobrą sprawę to chyba nie ma ograniczenia, na jakiej planecie chcielibyśmy postawić naszą bazę.
And it's not just this planet.
No i tutaj mamy też informację oczywiście, mamy nazwę planety, mamy system, w którym się znajduje, w tym przypadku jest to Alpha Centauri System. E, przed, szanse na przetrwanie to jest piętnaście procent. E, typ planety oczywiście mamy skalistą, mamy też grawitację w porównaniu do naszej ziemskiej zero przecinek dziewięćdziesiąt jeden G, e, czyli o dziesięć procent będziemy lżejsi. E, temperaturę mamy, e, atmosferę zero przecinek dwa, nie wiem, co to znaczy. I tutaj też mamy część rzeczy na przykład nieznane, unknown. Fauna, flora, no i woda.
It's all the planets in the system.
Mamy możliwość przeskanowania planety, mamy możliwość przejścia do, do, do systemu słonecznego, w którym się znajdujemy.
From barren but resource-heavy ice balls to Goldilocks planets with life. And not just this system, but over a hundred systems. Over one thousand planets, all open for you to explore.
Tysiąc planet, dokładnie.
We can't wait to see what you find.
Też nie mogę się doczekać tego, co na, na nich znajdę. Mam nadzieję, że będzie to dosyć interesująca przygoda. Mam zamiar zwiedzić wszystkie. To będzie wyzwanie numer jeden. Zwiedzić wszystkie planety. Przeskanować jak najwięcej fauny i flory. Tam był chyba na Marsie. Właśnie ciekawe, czy Mars? Mars też się pojawi. Na pewno będzie Mars. Nasz układ słoneczny. Dobra, moi drodzy, w tym materiale to też już wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało takie omówienie. Jeżeli dowiedzieliście się czegoś ciekawego, czegoś, czego nie wiedzieliście, nie dostrzegliście wcześniej w swoich rozeznaniach na temat gry Starfield, napiszcie mi w komentarzu. Jeżeli ja coś przegapiłem, oczywiście też mi to napiszcie. Zostawcie łapeczkę w górę po więcej materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia już pierwszego września. A dlaczego pierwszego września? Bo ci, którzy kupią grę w wersji przedpremierowej oczywiście i w wersji tej dużej Platinum, czy tam tej zajebistej wersji gry, będą mieli możliwość zagrania około pięciu dni wcześniej, więc na to trzeba zwrócić uwagę. No i najważniejsza wiadomość, Starfield będzie ważył sto dwadzieścia pięć gigasów. Trzymajcie się, hej hej!